Czy wiesz o tym, że rzeczywistość jest to gra mentalno-duchowa? Prawdziwa gra toczy się na poziomie mentalnym i duchowym. Prawdziwa gra to to, czego nie widać. Większość ludzi gra w tą grę, podejmując tylko działanie fizyczne. A ci, którzy naprawdę wygrywają, to ci, którzy potrafią działać na płaszczyźnie mentalnej. Pamiętaj, rzeczywistość nie jest grą fizyczną. Wybij sobie to z głowy, ponieważ wpadłeś dokładnie w tą samą pułapkę, co wszyscy inni. Pomyśl o tym w ten sposób. Wyobraź sobie, że twoje życie to jest film. To, co widzisz na ekranie, to jest rzeczywistość fizyczna. Ale film nie powstaje na ekranie. Film powstaje w projektorze. Więc jeżeli chcesz zmienić to, co jest na ekranie, to nie możesz nagle zacząć zmieniać obrazu na ekranie. Musisz zmienić to, co jest w projektorze. I tak się składa, że twoje myśli, twoja częstotliwość jest takim projektorem. Więc jeżeli będziesz podejmować tylko działanie fizyczne, to tak jakbyś chciał zmienić skutek skutkiem. A to nigdy nie będzie działać, ponieważ skutek nigdy nie może zmienić skutku. Musisz zmienić przyczynę. Musisz zmienić swoje myśli i swoją częstotliwość. Pierwsza rzecz, jaką możesz zrobić, to zacząć patrzeć na swoje życie z innej perspektywy. Czy ta sytuacja, która właśnie mi się przytrafiła, czy jest rzeczywiście ona taka zła? Czy jest możliwość, że jest to szczęście w nieszczęściu? Kiedy zaczniesz patrzeć na świat inaczej, wtedy świat zacznie patrzeć na ciebie inaczej.